Witam, z tej strony Krzysztof Goliasz z firmy Computer Geeks Białystok. W tym filmiku przedstawię instrukcję wydruku raportu towarów zablokowanych na drukarce fiskalnej Elzab Zeta ONLINE. Towar zablokowany to jest taki, który na początku przykładowo sprzedawaliśmy w stawce V A T dwadzieścia trzy procent, następnie sprzedaliśmy w stawce niższej, przykładowo osiem procent, a kolejno próbowaliśmy jeszcze raz sprzedać w stawce wyższej dwadzieścia trzy procent. Aby sprawdzić, jakie towary są zablokowane na drukarce fiskalnej, można wydrukować taki raport. Aby tego dokonać, na początku wchodzimy w menu drukarki, czyli przytrzymujemy klawisz uruchomienia drukarki, klawisz menu. Następnie wchodzimy w opcję raporty i kolejno poszukujemy takiej opcji jak raport towarów zablokowanych. Zatwierdzamy wydruk takiego raportu klawiszem status i w tym momencie drukarka wydrukuje nam wszystkie towary zablokowane. Dziękuję bardzo za uwagę.